Moja szwagierka zniszczyła moją suknię ślubną, więc ujawniłam jej romans i fałszywy dyplom prawniczy. A to się stało. Nigdy nie myślałam, że będę osobą, która szuka zemsty, ale moja szwagierka Helen, trzydzieści dwa lata, posunęła się za daleko. Jestem Deborah, mam dwadzieścia osiem lat i jestem z moim mężem Stevenem, trzydzieści lat, od pięciu lat. W zeszłym miesiącu wzięliśmy ślub, który powinien być najszczęśliwszym dniem naszego życia. Zamiast tego zamienił się w koszmar przez Helen. Steven i ja poznaliśmy się w drugim roku studiów. Oboje byliśmy w tej samej grupie naukowej na zaawansowanym kursie statystyki biznesowej. Pamiętam, że na początku byłam zastraszona przez Stevena. Zawsze był tak pewny siebie i wydawał się bez wysiłku rozumieć złożone koncepcje, podczas gdy ja miałam trudności z nadążaniem, często siedząc do późna, by przeglądać notatki. Pewnej nocy, po szczególnie wyczerpującej sesji naukowej, Steven znalazł mnie płaczącą w bibliotece. Zamiast mnie oceniać, usiadł obok i cierpliwie wyjaśnił koncepcje, z którymi miałam trudności. To wtedy zaczęłam widzieć go inaczej. W ciągu następnych tygodni zaczęliśmy spędzać więcej czasu razem poza grupą naukową. Po zajęciach chodziliśmy na kawę, rozmawialiśmy o naszych marzeniach i aspiracjach, a w końcu nasza przyjaźń rozwinęła się w romans. Steven zawsze był doskonałym dżentelmenem, uprzejmy, troskliwy i wspierający. Zachęcał mnie do realizowania mojej pasji do marketingu, nawet gdy moi rodzice pchali mnie w stronę rachunkowości. Kiedy dostałam swoją pierwszą praktykę w lokalnej agencji reklamowej, Steven przyniósł kwiaty i moje ulubione jedzenie, aby uczcić ten moment. Nasza relacja nie była jednak bez wyzwań. W ostatnim roku Stevena tata Mark miał zawał serca. Steven był zdruzgotany i rozważał porzucenie studiów, by pomóc w rodzinnym biznesie. Wspierałam go w tych trudnych chwilach, pomagając mu zrównoważyć naukę z częstymi wyjazdami do domu. To podczas jednej z tych podróży po raz pierwszy spotkałam Helen. Od samego początku Helen mnie nie lubiła. Jest starszą siostrą Stevena i zawsze była nadopiekuńcza w stosunku do niego. Kiedy Steven przedstawił mnie swojej rodzinie, Helen ledwo zwróciła na mnie uwagę. Próbowałam to zrzucić na stres, w końcu ich ojciec wciąż dochodził do siebie. Ale z czasem jej zachowanie tylko się pogorszyło. Helen robiła złośliwe uwagi na temat mojego wyglądu, wyborów kariery, a nawet mojego, mojego pochodzenia rodzinnego. Raz podczas rodzinnej kolacji przypadkowo wylała czerwone wino na moją nową białą bluzkę. Innym razem zapomniała przekazać mi zaproszenie na urodziny ich matki. Steven zawsze mnie bronił, ale widziałam, że powoduje to napięcia między nimi. Starałam się jak mogłam, by zdobyć sympatię Helen. Zapraszałam ją na lunch, wysyłałam przemyślane prezenty na urodziny, a nawet pomagałam planować pierwsze urodziny jej syna.
Spędziłam tygodnie, pomagając jej tworzyć spersonalizowane dekoracje i nawet sama upiekłam tort. Ale nic nie działało. Helen pozostawała zimna i zdystansowana, bez względu na to, co robiłam. Kiedy Steven oświadczył mi się dwa lata temu, byłam w siódmym niebie. Byliśmy na weekendowym wyjeździe nad morze w tym samym miejscu, gdzie mieliśmy nasz pierwszy pocałunek. O zachodzie słońca Steven uklęknął i podarował mi piękny pierścionek, który należał do jego babci. Z łzami szczęścia powiedziałam tak. Nasze przyjęcie zaręczynowe powinno było być radosnym wydarzeniem, ale Helen znalazła sposób, by zepsuć atmosferę. Wygłosiła toast, który bardziej dotyczył osiągnięć Stevena niż naszego związku. Nawet udało jej się wspomnieć o byłej dziewczynie Stevena, podkreślając, jak blisko byli. Byłam zraniona, ale starałam się tego nie pokazywać. Chciałam rozpocząć nowe życie razem na pozytywnym gruncie. Gdy zbliżał się ślub, zachowanie Helen stawało się coraz bardziej irracjonalne. Nalegała, by być zaangażowana w każdy aspekt planowania, od wyboru miejsca po wybór menu. Na początku myślałam, że próbuje być pomocna, ale wkrótce zrozumiałam, że próbuje przejąć kontrolę. Zmieniała aranżację za moimi plecami, odwoływała spotkania z dostawcami, a nawet próbowała przekonać Stevena, by zmienił datę ślubu. Pamiętam szczególnie stresujący dzień, kiedy Helen pojawiła się niezapowiedziana na naszej degustacji tortów. Nalegała, by spróbować każdego smaku, a potem oznajmiła, że żaden z nich nie jest wystarczająco dobry. Nawet zasugerowała, że powinniśmy skorzystać z usług piekarni jej przyjaciółki, mimo że już zapłaciliśmy bezzwrotną zaliczkę. Steven w końcu postawił granicę i powiedział jej, żeby się wycofała, co doprowadziło do ogromnej kłótni między nimi. Ostateczny cios przyszedł w dniu ślubu. Przygotowywałam się w pokoju dla panny młodej z moimi druhnami. Moja najlepsza przyjaciółka Lily pomagała mi założyć suknię. Piękną, szytą na miarę suknię, którą projektowałam przez miesiące. Była doskonała, z delikatnymi koronkowymi rękawami i dekoltem w kształcie serca. Czułam się jak księżniczka. Gdy tylko kończyliśmy ostatnie poprawki włosów i makijażu, Helen wpadła do pokoju z kieliszkiem czerwonego wina w ręce. Zatoczyła się w moim kierunku, wyraźnie pijana, i zaczęła bredzić, że nie jestem wystarczająco dobra dla jej brata. Przedstawiła stare niepewności, twierdząc, że Steven poślubia mnie z litości. Zanim ktoś mógł ją powstrzymać, potknęła się i wylała cały kieliszek wina na moją suknię ślubną. Byłam zdruzgotana. Moja doskonała biała suknia była teraz poplamiona czerwonym winem i nie było czasu na naprawienie tego. Moje druhny robiły, co mogły, by ją wyczyścić, ale plama wciąż była widoczna. Musiałam iść do ołtarza z ogromną czerwoną plamą na przodzie mojej sukni. Podczas całej ceremonii słyszałam, jak Helen chichocze w tle.
Podczas przyjęcia zrobiła scenę, wygłaszając pijacką przemowę, w której mówiła o wszystkich byłych dziewczynach Stevena i o tym, jak były ode mnie lepsze. Posunęła się nawet do sugestii, że Steven popełnia błąd, żeniąc się ze mną. Steven był wściekły i próbował ją wyprosić, ale odmówiła. Pod koniec nocy byłam w łzach. Co miało być najszczęśliwszym dniem mojego życia, zostało zrujnowane przez złośliwe zachowanie Helen. Steven był przepraszający i wściekły na swoją siostrę, ale szkoda już była wyrządzona. Nasze zdjęcia ślubne były ciągłym przypomnieniem o okrucieństwie Helen. Na każdym zdjęciu widoczna była plama z wina na mojej sukni. Po powrocie z naszej podróży poślubnej zdecydowałam, że mam tego dość. Nie pozwolę, by Helen uszła płazem za to, co zrobiła. Zaczęłam badać jej przeszłość, rozmawiając ze starymi przyjaciółmi i współpracownikami. To, co odkryłam, wstrząsnęło mną. Helen została zwolniona z trzech ostatnich miejsc pracy za sprzeniewierzenie pieniędzy. Kradła pieniądze z firm, w których pracowała, aby finansować swój luksusowy styl życia. Jej obecna praca w renomowanej kancelarii prawniczej była oparta na kłamstwie. Sfałszowała swój dyplom prawniczy i wyniki egzaminu adwokackiego. Odkryłam, że nigdy nie ukończyła studiów, porzucając naukę w trzecim roku po skandalu z plagiatem. Ale to nie wszystko. Odkryłam, że Helen zdradzała swojego męża Toma, trzydzieści cztery lata, z jego najlepszym przyjacielem przez ostatnie dwa lata. Poznali się na firmowym wyjeździe integracyjnym i od tego czasu mieli romans. Posunęła się nawet do sfałszowania testu na ojcostwo, aby przekonać Toma, że ich syn jest jego, choć w rzeczywistości był to dziecko jego najlepszego przyjaciela. Uzbrojona w te informacje wiedziałam dokładnie, co zrobię. Helen zrujnowała mój dzień ślubu, a teraz ja zrujnuję jej życie. Zaczęłam od anonimowego zgłoszenia do Izby Adwokackiej fałszywych referencji Helen. Dostarczyłam dowody na jej sfałszowany dyplom i wyniki egzaminu adwokackiego. Następnie wysłałam anonimowego e-maila do jej obecnego pracodawcy, szczegółowo opisując jej historię sprzeniewierzenia, w tym wyciągi bankowe pokazujące podejrzane przelewy z kont firmowych na jej konto osobiste. W końcu stworzyłam fałszywe konto na mediach społecznościowych i wysłałam Tomowi wiadomość ujawniającą romans Helen i prawdę o ojcostwie ich syna. Dołączyłam zrzuty ekranu z wiadomości tekstowych między Helen a jej kochankiem, a także prawdziwe wyniki testu na ojcostwo, które udało mi się zdobyć. W ciągu tygodnia życie Helen legło w gruzach. Została wykluczona z izby adwokackiej i zwolniona z pracy.
Tom wyrzucił ją z domu i złożył pozew o rozwód. Jej reputacja w naszej małej mieścinie legła w gruzach. Ludzie, którzy niegdyś podziwiali jej sukces, teraz plotkowali o jej upadku. Wiem, że to, co zrobiłam, było ekstremalne, ale nie żałuję. Helen dręczyła mnie przez lata, a ona przekroczyła granicę, gdy zrujnowała mój dzień ślubu. Może teraz zrozumie, że jej czyny mają konsekwencje. Czy jestem potworem, że ujawniłam sekrety mojej szwagierki po tym, jak zrujnowała mój ślub? Aktualizacja jeden. Minął miesiąc od mojego ostatniego wpisu i wiele się wydarzyło. Chciałabym podziękować wszystkim za komentarze i wsparcie. Wielu z Was prosiło o aktualizację, więc oto jest. Po tym, jak ujawniłam sekrety Helen, sytuacja w naszej rodzinie stała się naprawdę napięta. Steven początkowo był w szoku, gdy dowiedział się, co zrobiłam. Wiedział, że jego siostra ma problemy, ale nie miał pojęcia o skali jej kłamstw. Mieliśmy długą i trudną rozmowę na ten temat. Wyjaśniłam mu, jak bardzo byłam zraniona i zła z powodu naszego dnia ślubu i jak czułam, że Helen dręczyła mnie przez lata. Steven przyznał, że zawsze miał nadzieję, że Helen się zmieni. Opowiedział mi historię z dzieciństwa, jak Helen zawsze była złotym dzieckiem w rodzinie, przodującym w szkole i sporcie, podczas gdy Steven zmagał się z dysleksją. Teraz zrozumiał, że fasada doskonałości Helen ukrywała wiele niepewności i kłamstw. Jak można się było spodziewać, Helen nie zniosła swojej upadku dobrze. Pewnej nocy zjawiła się w naszym domu całkowicie pijana i histeryczna. Było około dwa w nocy, kiedy usłyszeliśmy głośne pukanie do drzwi. Kiedy otworzyliśmy, Helen wpadła do środka, pachnąc alkoholem. Krzyczała i płakała, oskarżając mnie o zrujnowanie jej życia. Steven próbował ją uspokoić, ale była nie do opanowania. Zaczęła rzucać różnymi przedmiotami, wazonem, ramkami do zdjęć, wszystkim, co mogła złapać. Kiedy podniosła ciężką książkę, bałam się, że naprawdę spróbuje nas skrzywdzić. Próbowała nawet fizycznie mnie zaatakować, rzucając się na mnie z wyciągniętymi paznokciami, ale Steven interweniował, trzymając ją, dopóki nie mogliśmy zadzwonić na policję. Policjanci, którzy odpowiedzieli na wezwanie, byli znajomymi twarzami w naszej małej mieścinie. Wszyscy znają wszystkich. Byli w szoku, widząc Helen, która kiedyś uchodziła za szanowaną prawniczkę, w takim stanie. Delikatnie, ale stanowczo wyprowadzili ją z naszej posesji, a później dowiedzieliśmy się, że zabrali ją na komisariat, by mogła wytrzeźwieć. Konsekwencje w rodzinie Stevena były poważne. Jego rodzice, Mark, pięćdziesiąt osiem lat, i Linda, pięćdziesiąt sześć lat, byli zdruzgotani, gdy dowiedzieli się o kłamstwach Helen. Zawsze byli dumni z jej rzekomego sukcesu jako prawniczki, a odkrycie, że wszystko to było oparte na oszustwie, było ogromnym ciosem.
Linda dzwoni do nas codziennie, płacząc i pytając, jak to mogło się stać. Wyjawiła, że zawsze stawiała Helen na piedestale, chwaląc się jej osiągnięciami przed przyjaciółmi i rodziną. Teraz czuje, że nie zna swojej własnej córki. Mark z kolei prawie z nikim nie rozmawia, odkąd wieść wyszła na jaw. Steven mówi, że to typowe dla jego ojca. Wycofuje się, gdy staje przed emocjonalnymi sytuacjami. Tom, prawie były mąż Helen, skontaktował się ze Stevenem kilka tygodni temu. Chciał nam podziękować za ujawnienie prawdy o ojcostwie jego syna. Okazało się, że od pewnego czasu miał podejrzenia, ale nigdy nie mógł niczego udowodnić. Opowiedział, że zauważył, iż jego syn nie wygląda na niego i że były chwile, kiedy Helen była nadmiernie ochronna w stosunku do swojego telefonu, ale zignorował swoje wątpliwości, nie chcąc uwierzyć, że Helen mogłaby go w ten sposób zdradzić. Tom obecnie walczy o pełną opiekę nad swoim synem, nawet jeśli nie jest jego biologicznym ojcem. Mówi, że kocha chłopca bez względu na wszystko i chce go chronić przed toksycznym wpływem Helen. Bitwa o opiekę była skomplikowana. Helen próbowała przedstawić Toma jako nieodpowiedniego ojca, ale biorąc pod uwagę ostatnie zachowanie Helen i jej problemy prawne, adwokaci Toma są pewni, że mają silny argument. Jeśli chodzi o Helen, z tego co słyszeliśmy, mieszka u kuzyna w innym stanie. Straciła pracę, małżeństwo, reputację i teraz stoi przed możliwymi problemami prawnymi z powodu sprzeniewierzenia i oszustwa. Ostatni raz, kiedy Steven z nią rozmawiał, wspomniała, że rozważa wstąpienie do ośrodka odwykowego, by poradzić sobie z uzależnieniem od alkoholu. Część mnie czuje się winna za spowodowanie ta takiej destrukcji. Nigdy nie zamierzałam, by sprawy zaszły tak daleko. Byłam wściekła i zraniona i chciałam, żeby Helen poniosła konsekwencje swoich działań. Ale widząc ból, jaki to spowodowało w rodzinie Stevena, czasami zastanawiam się, czy nie posunęłam się za daleko. Potem przypominam sobie, jak traktowała mnie przez lata, a zwłaszcza w dniu mojego ślubu, i poczucie winy zanika. Steven i ja radzimy sobie dobrze. Cała ta sytuacja była stresująca, ale w pewien sposób zbliżyła nas do siebie. Mieliśmy wiele nocnych rozmów o rodzinie, lojalności i przebaczeniu. Steven był niezwykle wspierający i jasno dał do zrozumienia, że stoi za moimi działaniami. Mówi, że jest mu przykro, że nie dostrzegł, jak toksyczna była Helen wcześniej i obiecał, że od teraz zawsze będzie stawiać nasz związek na pierwszym miejscu. Zdecydowaliśmy się na przerwę od dramatów rodzinnych Stevena. Planujemy drugą ceremonię ślubną, małe, intymne wydarzenie tylko z naszymi najbliższymi przyjaciółmi. Chcemy stworzyć nowe, szczęśliwe wspomnienia, które zastąpią te, które Helen zatruła. Myślimy o zorganizowaniu jej na plaży, gdzie Steven oświadczył mi się, zamykając tym samym nasz krąg relacji. Zaktualizuję Was, jeśli wydarzy się coś znaczącego. Dziękuję wszystkim za wsparcie w tym trudnym czasie.
Aktualizacja dwa. Minęły trzy miesiące od mojego ostatniego wpisu i sytuacja z Helen przybrała nieoczekiwane zwroty. Około miesiąc temu dowiedzieliśmy się, że Helen została aresztowana. Okazało się, że jej były pracodawca wniósł oskarżenia o sprzeniewierzenie, a dowody przeciwko niej były przytłaczające. Policja budowała sprawę przez tygodnie, zbierając dokumentację finansową i zeznania świadków. W końcu mieli wystarczające dowody, by dokonać aresztowania. Helen została aresztowana w domu swojego kuzyna. Według tego, co słyszeliśmy, nie stawiała oporu, ale załamała się, gdy ją wyprowadzano. Teraz czeka na proces i może grozić jej znaczny czas w więzieniu, jeśli zostanie skazana. Aresztowanie wydaje się być dla Helen pobudką. Skontaktowała się ze Stevenem z więzienia, prosząc o rozmowę z nami. Na początku byłam niechętna. Nie chciałam otwierać starych ran ani narażać się na więcej jej nadużyć. Ale Steven uznał, że powinniśmy jej wysłuchać, więc po długich dyskusjach zdecydowaliśmy się ją odwiedzić. Udaliśmy się do więzienia powiatowego w zeszłym tygodniu i było to intensywne. Wizyta zaczęła się od niezręcznej ciszy, gdy siedzieliśmy naprzeciw Helen, oddzieleni szybą. Helen wyglądała okropnie, blada, chuda, z ciemnymi kręgami pod oczami. Jej zazwyczaj doskonale zadbane paznokcie były obgryzione do samego mięsa, a jej markowe ubrania zostały zastąpione przez ponury więzienny uniform. Gdy tylko nas zobaczyła, wybuchnęła płaczem. Przez łzy przepraszała wielokrotnie za wszystko, co zrobiła, nie tylko na naszym ślubie, ale także przez lata. Przyznała, że zawsze była zazdrosna o mnie, ponieważ czuła, że zabieram jej brata. Helen otworzyła się na temat swoich własnych niepewności i zmagań. Przyznała, że od lat zmaga się z uzależnieniem od alkoholu, co wyjaśniało część jej irracjonalnego zachowania. Powiedziała, że zaczęło się to na studiach, kiedy miała trudności z nadążaniem za nauką. Picie doprowadziło do skandalu z plagiatem, który skutkował jej wydaleniem, a potem sprawy zaczęły wymykać się spod kontroli. Ujawniła również, że kilka lat temu zdiagnozowano u niej zaburzenie dwubiegunowe, ale przestała brać leki, ponieważ nie podobały jej się skutki uboczne. To w połączeniu z nadużywaniem alkoholu przyczyniło się do jej coraz bardziej nieracjonalnego zachowania. Choć doceniam jej przeprosiny, trudno mi jej wybaczyć. Ból, jaki zadała, jest głęboki i nie jestem pewna, czy kiedykolwiek będę mogła jej całkowicie zaufać. Steven również ma z tym trudności. Chce wspierać swoją siostrę, ale jest również wściekły i rozczarowany jej postępowaniem. Na bardziej pozytywnej notatce Steven i ja mieliśmy naszą drugą ceremonię ślubną w zeszłym miesiącu. Była to dokładnie taka, jaką sobie wymarzyliśmy. Mała, intymna i pełna miłości. Zorganizowaliśmy ją o zachodzie słońca na plaży, gdzie Steven oświadczył mi się. Nasi najbliżsi przyjaciele otaczali nas, gdy odnawialiśmy nasze śluby. Tym razem napisaliśmy własne przysięgi.
Steven obiecał, że zawsze będzie moim partnerem, zarówno w radości, jak i w trudach, wspierać moje marzenia i wybierać naszą miłość każdego dnia. Ja przysięgłam być jego skałą, stawić czoła życiowym wyzwaniom u jego boku i napełniać nasze dni śmiechem i miłością. Na plaży nie było suchego oka, gdy skończyliśmy. To czuło się jak nowy początek dla nas, szansa na stworzenie nowych, szczęśliwych wspomnień niezatruwanych przez przeszłość. Po ceremonii zrobiliśmy ognisko na plaży, piekąc pianki i dzieląc się historiami z przyjaciółmi. Było to proste, ale idealne. Bitwa o opiekę Toma nad synem, który technicznie jest jego bratankiem, wciąż trwa. Sądy biorą pod uwagę niezwykłe okoliczności i wygląda na to, że ma on dobrą szansę na uzyskanie pełnej opieki. Adwokaci Toma przedstawili dowody na niestabilne zachowanie Helen i jej obecne problemy prawne, co wzmocniło jego sprawę. Chłopiec ma tylko trzy lata, więc nie rozumie, co się dzieje, ale Tom robi co może, by chronić go przed zawirowaniami. Zabrał go na terapię zabawową, by pomóc mu przetworzyć zmiany w jego życiu. Tom mówi, że chłopiec często pyta o swoją mamę, co łamie mu serce. Rodzice Stevena powoli akceptują wszystko, co się stało. Zaczęli uczęszczać do terapeuty rodzinnego, by pomóc im przetworzyć ich uczucia związane z postępowaniem Helen i jej obecną sytuacją. Linda zaczęła uczęszczać na spotkania Al-Anon, co według niej pomogło jej zrozumieć uzależnienie Helen. Robią również wysiłki, by odbudować relacje ze Stevenem i ze mną. W zeszły weekend zaprosili nas na kolację. Na początku było trochę niezręcznie, ale w miarę upływu wieczoru zaczęliśmy się śmiać i opowiadać historie, jak to robiliśmy przed tym wszystkim. To poczuło się jak mały krok w kierunku uzdrowienia. Jeśli chodzi o mnie, staram się iść naprzód. Zaczęłam spotykać się z doradcą, aby pracować nad moimi uczuciami związanymi ze wszystkim, co się wydarzyło. Pomaga mi to przetwarzać moją złość i ból w zdrowszy sposób. Pracowaliśmy nad technikami radzenia sobie ze stresem i lękiem, co było naprawdę pomocne. Steven i ja koncentrujemy się również na naszej przyszłości. Rozmawiamy o założeniu własnej rodziny wkrótce. Zaczęliśmy szukać domów w pobliskiej dzielnicy z dobrymi szkołami. Dobrze jest planować przyszłość, zamiast tkwić w przeszłości. Wiem, że droga przed nami nie będzie łatwa, szczególnie z nadchodzącym procesem Helen, ale czuję, że jesteśmy teraz w lepszym miejscu. Stajemy przed wszystkim jako zespół i to robi różnicę. Aktualizacja trzy. Minęło sześć miesięcy od mojego ostatniego wpisu i chciałam podzielić się najnowszymi wydarzeniami w naszej trwającej rodzinnej sadze. Proces Helen zakończył się w zeszłym miesiącu. Było to kilka napiętych tygodni, podczas których czekaliśmy na werdykt. Prokuratura przedstawiła mocny przypadek z obszerną dokumentacją finansową pokazującą sprzeniewierzenie przez Helen.
Zespół obrony Helen próbował argumentować, że jej problemy ze zdrowiem psychicznym i uzależnienie przyczyniły się do jej działań, ale ostatecznie dowody były zbyt przytłaczające. Helen przyznała się do winy w sprawie sprzeniewierzenia i została skazana na trzy lata więzienia. Sędzia wziął pod uwagę jej ostatnie wysiłki, by zmienić swoje życie i jej gotowość do naprawienia szkód, co skutkowało łagodniejszym wyrokiem niż początkowo przewidywano. Będzie musiała również zapłacić odszkodowanie swojemu byłemu pracodawcy. Zanim poszła do więzienia, Helen poprosiła o spotkanie ze Stevenem i mną po raz ostatni. Zgodziliśmy się i było to emocjonujące spotkanie. Helen wydawała się szczerze skruszona i zdeterminowana, by wykorzystać czas w więzieniu na pracę nad sobą. Zapisała się na program odwykowy i bierze udział w kursach, by uzyskać legalny dyplom. Podczas naszego spotkania Helen podzieliła się więcej na temat swoich zmagań z zaburzeniem dwubiegunowym i jak to wpłynęło na jej decyzje na przestrzeni lat. Teraz jest na stabilnym reżimie leków i regularnie widuje się z terapeutą. Chociaż nadal jestem ostrożna, widzę, że stara się zmienić. Steven zmaga się z mieszanymi uczuciami w związku z uwięzieniem swojej siostry. Jest ulgą, że otrzymuje pomoc, ale jest też smutny z powodu okoliczności. Uczestniczyliśmy wspólnie w sesjach terapii rodzinnej, co pomaga nam poruszać się w tej skomplikowanej sytuacji. Podczas naszej ostatniej sesji Steven wyraził swoje poczucie winy za to, że nie zauważył wcześniej zmagań swojej siostry. Tom zdobył pełne prawa do opieki nad swoim synem, teraz oficjalnie jego adoptowanym synem. Chłopiec dobrze się przystosowuje, a Tom był niesamowity przez cały ten proces. Zgodził się nawet na umożliwienie rodzicom Stevena odwiedzin, uznając znaczenie utrzymania rodzinnych więzi mimo skomplikowanych okoliczności. W zeszłym tygodniu wszyscy spotkaliśmy się na czwartych urodzinach chłopca. To było słodko-gorzkie, ale czuło się jak krok w kierunku nowej normalności. Rodzice Stevena, Mark i Linda, zrobili znaczne postępy w terapii. Pogodzili się z działaniami Helen i starają się odbudować swoją relację z nami. Mamy cotygodniowe rodzinne obiady i miło jest widzieć ich bez cienia dramatu Helen nad nami. W zeszłą niedzielę Linda nawet wyciągnęła stare albumy ze zdjęciami i spędziliśmy wieczór, wspominając szczęśliwsze czasy. Jeśli chodzi o Stevena i mnie, jesteśmy teraz szczęśliwsi niż kiedykolwiek. Zostawiliśmy dramat związany z weselem za sobą i skupiamy się na naszej przyszłości. Z radością informuję, że jestem w ciąży z naszym pierwszym dzieckiem. Dowiedzieliśmy się o tym kilka tygodni temu i jesteśmy przeszczęśliwi. To czuje się jak nowy rozdział w naszym życiu, pełen nadziei i możliwości. Zaczęliśmy przygotowywać pokój dla dziecka w naszym nowym domu. Steven był nadopiekuńczy, nalegając, by samodzielnie pomalować pokój, aby trzymać mnie z dala od oparów.
Mieliśmy mnóstwo zabawy, wybierając meble i debatując nad kolorystyką. Patrząc wstecz na wszystko, co się wydarzyło, mam mieszane uczucia. Nadal uważam, że Helen musiała ponieść konsekwencje swoich działań, ale żałuję, jak to zrobiłam. Nauczyłam się, że zemsta, choć chwilowo satysfakcjonująca, często prowadzi do większego bólu i komplikacji. Gdybym mogła to wszystko powtórzyć, spróbowałabym rozwiązać problemy z Hen bardziej bezpośrednio, może z pomocą mediatora rodzinnego. To doświadczenie nauczyło mnie wiele o przebaczeniu, nie tylko wobec innych, ale także wobec samej siebie. Pracuję nad tym, by wybaczyć Helen za jej przeszłe zachowanie i pracuję również nad wybaczeniem sobie za sposób, w jaki podeszłam do sytuacji. To proces i niektóre dni są trudniejsze niż inne, ale jestem zdeterminowana, by iść naprzód. Podczas gdy przygotowujemy się na przyjście naszego dziecka, Steven i ja jesteśmy zdeterminowani, by przerwać cykl rodzinnych dramatów. Chcemy stworzyć kochające, stabilne środowisko dla naszego dziecka, w którym konflikty są rozwiązywane poprzez otwartą komunikację i wzajemny szacunek. Dziękuję wszystkim za śledzenie naszej historii i za wsparcie w tej podróży. Choć była to trudna droga, czuję, że w końcu zmierzamy w kierunku jaśniejszej przyszłości.